Cześć, siemanko, witam was. Nie zwalniamy tempa, nagrywamy, bo jeździmy. Dzisiaj niedziela, piękna niedziela. Już w tym momencie pokazuje mi komputer 20 stopni ciepła. Zapowiada się bardzo ciepły dzień dzisiaj, więc korzystamy, jeździmy. A dzisiaj jedziemy na spotkanie motocyklowe do Jadownik. Tutaj jadę ode mnie z Rabki ja, Bartek i jeszcze Bartek. A później spotykamy się w Tęczynie na stacji Lotoś z resztą ekipy. Ma dojechać Gosia, ma dojechać Marcin, ma być Siwa i jeszcze parę osób ma tam być. A co będzie więcej, co będzie dalej, no to wszystko się rozwinie. Nie przedłużamy i jedziemy. I jesteśmy już na pierwszym punkcie zjazdowym. Pierwsze miejsce, gdzie zjechała się część ekipy. Później lecimy do Myślenic, później jedziemy do Dobczyc, no i później tam przez Gdów będziemy jechać w stronę Jadownik i tam się widzimy z wszystkimi już później. No dokładnie. Tak jest. <laughs> Bartek będzie miał kapitalne ujęcie, kapitalne zdjęcie to będzie. Łapi.
Słyszysz mnie, czy nie?
A propos, nie szumij ode mnie, bo mam
Nie,
Dobra.
Wjeżdżamy na następny punkt spotkania.
Chyba tankuję.
Gdzie mamy jechać?
No właśnie, w prawo jest Piotrek. Oj.
Który to tak? <laughs>
No Marcin, kurde. I mamy też pana Europę w ekipie. O tej chamie. Cium, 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 dobry, dobry, dobry. Tak to wygląda. Zjechaliśmy się tutaj w Myślenicach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem motocykli tu już jest. I siwa 9. No ładnie to wygląda. Bardzo ładnie.
Dobra, no bo ja właśnie też czekam, żeby mieć na miniaturę. Żeby mieć na miniaturę, to czekam właśnie, że aż motory będą puste.
Bartek, ja nie jechałam szybko, bo ja widziałam, że ty tam w lusterku.
On miał hiperpapę!
Co myślę? Ja
Siwa, zejdź z motoru na razie, bo chcemy miniaturę zrobić.
A, dobra, ja stąd spierdalam, okej.
Tylko nie wiem, czy was nie chwycę do miniatury.
Cicho.
A ja myślę, że też jest. No, bo ma pod górę. Ma pod górę Bartek, a przede mną Hania.
Nie dam rady jechać. Ja mówię, ja dodaję gaz i biegi od razu i zostaję na drogę.
To powiedz mi teraz tak, stawać gdzieś, szukać miejsca, czy... Chcesz... No to nie, no to już na przystanku staję i ten... Stajemy na przystanku.
Najwyżej trzeba zadzwonić do siwej, że
Znaczy, no to ja ustawiam wtedy już tego, wiesz, ja ustawiam wtedy ten Lidla i ciupiemy już na Lidla, nie?
No, ja pierdolę.
Linka się urwała. Linka się urwała.
No, wszystko jasne. To dobrze, że w ogóle tutaj dojechałem.
Tak. Marcin, masz urwaną linkę.
No kurwa, Bartek, widzę.
No. Dobra, ja ready. Mamy pusto, widzę to jedziemy. Chcesz być prawo, lewo czy obojętnie?
Mi to obojętne.
Dobra, ja powiem ci szczerze, lubię nawet i środkiem jeździć. Takim większym motorem. Jak mogliście zauważyć, Marcinowi strzeliła linka od gazu i niestety nie może kontynuować dalej jazdy. Stwierdził, że będzie wzywał pomoc drogową, chyba że jakiś jego znajomy podjedzie i go scholuje do domu. Niestety nie da się jechać z taką linką. Linka po prostu prawdopodobnie ze starości pękła.
No cóż, takie przypadki też się zdarzają. Niestety to są niespodziewane sytuacje, nieprzewidziane. Ale co bardziej smuci to, że po prostu nie może kontynuować dalej jazdy. Decyzja była, że my jedziemy dalej, a oni czekają na pomoc. A więc Marcinku, trzymaj się, jesteśmy z tobą. Będziemy jechać na następny raz. Informacyjnie tylko Marcin ma asystansa i czeka właśnie aktualnie na lawetę. Bo przed chwilą dzwonił do mnie, tak więc jest wszystko już załatwione i będą się wracać lawetą. No będą musieli dwa motorki wziąć na lawetę, bo Gosia się też musi wrócić w tym momencie na lawecie. Mimo że ma motocykl sprawny. Szkoda, szkoda bardzo, nieprzewidziana sytuacja, tak więc szkoda. W okolicach Jadownik spotkały się dwie ekipy, tak więc jedziemy teraz wszyscy pomieszani, połączeni razem ze sobą. Gdzieś dojeżdżamy chyba powoli, bo nigdy tutaj nie byłem, nie znam terenów, tak więc ciężko mi jest powiedzieć, ile jeszcze do celu. Ale powoli zbliżamy się, bo już jesteśmy za Brzeskiem, tak więc pomału, pomału do celu. Powoli wjeżdżamy na teren pod kościół. Bardzo dużo motocykli i po prostu robią się zatory. Opuszczamy miejsce zlotu i jeszcze jedziemy się gdzieś przejechać. Oho, oho, coś się podziało. Dobrze. Dzisiaj to dosłownie jest jakiś fatum. Fatum jest taki, że tak, najpierw Marcin, pękła mu linka w rolgazie, przykra sprawa, nie mógł pojechać. Później ekipa czekała, Wyładował się nagle z niewiadomych przyczyn akumulator w jednym motocyklu, nie może odpalić. A teraz Bartek mówi, że coś mu bije w KTM-ie i boi się dalej jechać. Mieliśmy jechać na tą malowaną wieś, ale niestety musimy wracać z powrotem do domu, bo go nie zostawię samego, więc wracamy. Trudno, szkoda, odprowadzę do domu, a ja pewnie, bo będę gdzieś koło czwartej w domu, pewnie gdzieś jeszcze przekrążę, zobaczymy. Drogą, którą aktualnie jedziemy, ja jadę w sumie trzeci raz już. Pierwszy raz jechałem na jesień, tutaj wszystkie te drzewa piękne, złote, żółte, czerwone kolory. Tak więc tą drogą no nie jadę pierwszy raz i bardzo dobrze tą drogę znam. Tak więc bardzo fajna i ładna ona była właśnie na jesień. Ostatni raz jechałem, jak było mokro, brzydko i ślisko, mniej się pewnie czuło, a teraz przynajmniej suchutko, cieplutko i pewnie na motocyklu na dół śmigamy. Droga bardzo fajna, ona tutaj przeskakuje w okolicach Tymowej, od Tymowej w sumie tutaj przeskakujemy na Limanową. Bardzo fajny skrót i asfalt dość nawet taki fajny, prosty, nie ma dziur, nie ma nic. Tylko akurat jesteśmy w odcinku z pięknymi widokami, drzewami i w dół, i cały czas w dół. Na jesieni pięknie tu było, pięknie. Decyzją Bartka, Bartek wraca się sam z Limanowej do swojego domu, bo stanęliśmy sobie wypić kawkę na Orlenie. A ja zadecydowałem, bo mam jeszcze 4 godzinki gdzieś słońca. Jest bardzo ciepło, 24 stopnie w tym momencie motocykl mi pokazuje ciepła, więc szkoda wracać o tej porze do domu i kończyć jeździć na dzisiaj. Ja się wybrałem jeszcze na trasę. Lecę w stronę Kamienicy, tutaj z Limanowej, przez słynną drogę wyścigu górskiego. Już na kanale dawałem filmiki z tej drogi. No i lecę sobie na Kamienicę, na Zabrzeż i później w stronę Krościenka nad Dunajcem. Stamtąd polecę sobie na Niedzicę, na zamek, no i stamtąd już z Niedzicy polecę na Nowy Targ i do Rabki, już do domu wtedy. Tak jakoś jeszcze wykorzystamy ten czas, z 2,5 godzinki jazdy. Chce się człowiekowi jeździć, więc po prostu jeżdżę.
Aktualnie jesteśmy w Tylmanowej, jakieś 7 km do Krościenka. Bardzo fajnie, bo w tą stronę ruchu takiego nie ma. Wszyscy wyjeżdżają z gór i wszyscy jadą w przeciwną stronę, co mnie bardzo cieszy. A ja będąc między Krośnicą a Niedzicą wpadłem na pomysł, żeby jeszcze skoczyć do Sromowiec. Tutaj na taki parking z pięknym widokiem, który się właśnie pojawił po lewej stronie. Piękny widok Trzech Koron. Staniemy sobie tylko na parkingu, szczelimy fotkę i jedziemy na Niedzicę, ale właśnie nie wiem, czy będę stawał przy zamku, czy nie, bo nie wiem, czy będzie miejsce gdzieś tam, żeby stanąć. Widok Pancia na tle Trzech Koron. Jesteśmy w Niedzicy, na wprost widzicie zamek, ale nie stajemy nigdzie, tylko przejeżdżamy dalej. Ponieważ z tej miejscówki, którą myślałem, niestety zdjęcia się nie zrobi z motorkiem, tak więc nie staję, tylko jadę dalej. No i będąc w tym miejscu, nie idzie sobie nie zrobić zdjęcia na naszym najlepszym tutaj punkcie widokowym, na Maniowy, na Kruszkowce. Stajemy, robimy sobie foteczkę w miejscu takim bezpiecznym w miarę. No i pojedziemy dalej. No to kierunek już dom, ale jeszcze boczkiem, boczkiem, fajną drogą tutaj w stronę Krempach. I zobaczymy Krempachy, Nowa Biała i zobaczymy, którędy przelecimy, bo albo z Nowej Białej na Łopuszną, albo z Nowej Białej na Groń. I tam wlecimy sobie w Groniu i przelecimy sobie do Nowego Targu od strony drogi idącej z Białki. Jeździć się chce, tak więc się takie właśnie cuda wymyśla po drodze jeszcze, żeby sobie jeszcze pojeździć i skorzystać z tego pięknego dnia, jaki jest dzisiaj. I znowu nagrywam pod słońce, bo znowu jadę w stronę zachodu słońca. <laughs> A ja znowu zmieniłem trasę. Oczywiście przejechałem przez Nową Białą, skręciłem sobie na Groń. Z Gronia przeleciałem na Bóbr i wtedy, no nie na Bóbr, tylko na Bór, Szaflary i poleciałem sobie na Ludźmierz i teraz ciupię w stronę Czarnego Dunajca ze względu na to, że troszkę zakorkowana jest ta Zakopianka i nie chce mi się pchać tamtędy. Przejadę sobie przez Czarny Dunajec, przez Wróblówkę, później skręcę na Pieniążkowice i z Pieniążkowic już przez Rabę Wyżną do siebie do domku. Taki plan, czyli nabijamy coraz bardziej i coraz więcej kilometrów. Zobaczymy, ile wyjdzie nam w sumie z dnia dzisiejszego.
Dojechałem właśnie do mojej mieścinki szczęśliwie i przede wszystkim zadowolony, bo z tego co już patrzę po kilometrach dnia dzisiejszego pykła pierwsza trzyseteczka w tym sezonie. Zrobione w sumie będzie gdzieś koło 310-315 km, ale ile dokładnie to wam powiem, jak wrócę do domu. Trąbłem się niepotrzebnie, no ale cóż. Dźwięk działa, sygnał dźwiękowy, tak więc nie jest źle. No i co? Ja się z wami, kochani, żegnam. Miło mi będzie, jak oglądniecie cały materiał do końca. I zapraszam was z tego miejsca oczywiście do subowania, lajkowania oraz na następne nasze materiały. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!